Pewnej zaszłości do dzisiaj trwającej, związanej z własnościami, z odszkodowaniami, o pewnych układach, które nie są tak naprawdę tajne, w teorii przynajmniej, w praktyce natomiast zostały przez te lata częściowo zapomniane, częściowo celowo utajnione. I pozwólcie Państwo, ja siądę, bo to dość długo będzie <laughs> trwało. Mam nadzieję, że nie za długo i nie, nie zanudzę. Otóż y, ja swoje wystąpienie jakby na, na takie części podzieliłem. Mianowicie najpierw pewien ogólny wstęp y, dotyczący tych układów indemnizacyjnych, potem pewną praktykę, jakby na przykładzie y, tego, co, na, co najwięcej wiem, na, na przykładzie Krakowa, no bo akurat tam funkcjonowałem jako i tym się zajmowałem od strony urzędu. I potem powrócę jakby do, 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 do części ogólnej i pewnych, pewnych wniosków. Mianowicie o co chodzi? Otóż, a może jeszcze, jeszcze jedną rzecz powiem taką, żeby nie przerywać wykładu w środku, dotyczącej prawa. Jeszcze nie o układach, tylko o naszym prawie. Dla przykładu chodzi o na przykład księgi wieczyste. Nie, żeby Państwo wiedzieli, że jeżeli coś jest zapisane w księgach wieczystych, to jest zgodnie z ustawą o księgach wieczystych, artykuł tam piąty, mówi, że to jest święte i jeżeli na przykład ja bym sprzedał, no nie, dom, nieruchomość komuś z Państwa i notarialnie bym sprzedał, on, ten ktoś legalnie nabył własność, jest właścicielem, ale zapomnielibyśmy złożyć wniosku o zmianę wpisu w księgach wieczystych. To no, minąłby rok, powiedzmy, ja bym sprzedał następnej osobie tą nieruchomość, mimo że ona nie jest moja. E, oczywiście wszelkie dokumenty, powiedzmy, i sąd wie o tym, że ona nie była ta moja nieruchomość, w związku z czym nie miałem prawa jej sprzedać, ale ze względu na ten zapis w ustawie, ten, kto by ode mnie kupił, ponieważ w chwili kupna dalej ja tam figurowałem jako właściciel, to on to był zgodnie z prawem i nie można mu tego odebrać. Natomiast ja popełniłem przestępstwo, sprzedając cudzą własność. I teraz ten, kto pierwszy ode mnie nabył tę nieruchomość, kto powinien być właścicielem, przestaje być właścicielem. Może tylko ode mnie żądać odszkodowania. To znaczy mnie może skarżyć do sądu o odszkodowanie, a ten nowy, który kupił, yy, staje się właścicielem. Takie jest prawo w Polsce i jeżeli nie, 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 zostaną, yy, nie zostanie naniesione yy, jakieś zastrzeżenie w księgach wieczystych, które by to uniemożliwiło, to po prostu taka rzecz się dzieje. Mówię tylko, przypominam o tym prawie, żeby, bo to, to się wiąże między innymi z tym, co, co, co będę mówił za chwilę. Na, Sąd no, po prostu, no, tak jak mówię, choćby wiedział wszystko i było oczywiste, że, że fałszywie sprzedałem, to ten nowy właściciel jest właścicielem i, i tyle. Otóż, proszę Państwa, teraz wracam jakby do hi- pewnej historii. No, po drugiej wojnie światowej nastąpiła pewna nacjonalizacja własności. To na podstawie różnych ustaw było zrobione. To było w styczniu czterdziestego szóstego roku była ustawa o nacjonalizacyjna. Była też ustawa, to ona dotyczyła nieruchomości związanych z działalnością przemysłową tego typu, ale tak samo dotyczyło również kamienic, jakby w jakiejś części. Była też ustawa, właściwie dekret P K W N dotyczący reformy rolnej. Było też jeszcze czternaście innych e, ustaw i aktów prawnych związanych z nacjonalizacją. Na podstawie tych wszystkich e, aktów prawnych przejmowane było mienie zarówno no, Polaków, jak i o, o osób, którzy mieli inne obywatelstwa, na przykład tutaj mieli nieruchomości e, albo jakieś fabryki. E, Jak również chodzi też o osoby prawne. Osób prawnych to też bardzo znacząco dotyczyło, czyli wszelkiego rodzaju organizacji, e, spółek, zarówno spółek, które miały siedzibę w Stanach, w Niemczech, czy, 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 czy powiedzmy gdziekolwiek indziej, jak i tych, co mieli siedzibę w Polsce. E, więc dotyczyło to wszystkich, ta, ta, ta ustawa nacjonalizacyjna, ale ta ustawa nacjonalizacyjna, ona zostało zapisane, że to nacjonalizacja następuje za odszkodowaniem. Ewidentnie zostało to wpisane jako prawo, że musi być. Natomiast ona powiedziała, ta ustawa, że ministerstwo ma wydać odpowiednie rozporządzenia dotyczące odszkodowania, czyli sposób wyliczania odszkodowania, sposób wypłaty tego odszkodowania. Nakazała ministerstwu to zrobić. I ministerstwo, właściwie rząd, do dzisiejszego dnia, od czterdziestego szóstego, właściwie od czterdziestego piątego roku, nie wydał żadnych tego typu zarządzeń, rozporządzeń, dekretów. Nie wydał, w związku z czym Polacy nie mogą otrzymać odszkodowania. Czyli obecny minister, dzisiejszy, ma zgodnie z tą ustawą obowiązek natychmiast, jak zostanie ministrem, przykładowo, jeżeli mam nadzieję, że gdyby ktoś z nas został ministrem, to by wydał odpowiednie zarządzenie dotyczące odszkodowań, bo tego nakazuje ustawa. Każdy minister, który tego nie robi i nie robił przez te wszystkie lata do dzisiejszego dnia, popełnia przestępstwo i powinien być postawiony przed Trybunał Stanu za niewykonanie ustawy i zrobienie ogromnej krzywdy milionom Polaków. I trwa to, to dzi- do dzisiaj.
Każdy, kto mówił o prawie, świętym prawie własności, o, o, o kradzieży, że to albo jak, że jaka komuna była zła, a nie wykonywał tego, nie wydał tego rozporządzenia, no to, no to, to świadczy o czynach, co, co on zrobił po prostu, no bo dalej tego nie ma i to dalej wisi. Każdy minister może w każdej chwili w tej chwili wydać takie rozporządzenie. I to, ponieważ to było na podstawie, tak jak mówię, różnych ustaw, ta nacjonalizacja, osobna była ustawa warszawska, osobna, no to już jakby dodatki takie. Do każdego, do każdej z tych ustaw po prostu potrzebne są wykonawcze rozporządzenia, których ministerstwo nie wydało do dzisiejszego dnia i dlatego nie ma odszkodowań. Ale nie ma tych odszkodowań tylko dla obywateli polskich. Tak się złożyło, że ta ustawa nacjonalizowała zarówno mienie obywateli polskich, jak i takich, którzy byli w ogóle nie Polakami, tylko mieli inne obywatelstwo, jak i takich, co mieli obywatelstwo polskie i inne. Otóż ci, którzy mieli jakiekolwiek inne obywatelstwo, zarówno pojedyncze, jak i wspólnie z polskim, otóż ich odszkodowania objęły. Nie objęły tylko i wyłącznie Polaków. A objęły ich dlaczego? Ano dlatego, że w latach czterdzieści osiem siedemdziesiąt dwa, przy czym skoncentrowane to było trochę wcześniej, no ale do, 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 do takiego czasu trwała ta, ta cała zabawa. Polska podpisała z dwunastoma krajami, takimi głównymi, od których głównie obywatele tutaj mieli, mieli nieruchomości, tak zwane układy odszkodowawcze, indemnizacyjne. Taka <laughs> dziwna nazwa, ale to jest właściwie właściwa nazwa do, do, do tego typu układów. One zostały zawarte, natomiast nie zostały ani w dzienniku ustaw, ani w żadnym piśmie powszechnym dla, dla, dla obywateli nie zostały rozpowszechnione. Zostały, można powiedzieć tak, prawem praktyki utajnione, bo tu nikt nie za bardzo o nich wiedział. I do dzisiejszego dnia mało kto wie na temat tych układów. Na czym polegały te układy? Ano, mianowicie każdy układ był osobno zawierany w różnym roku, w zależności od, od kraju. I te układy mówiły tak, że wszelkie znacjonalizowane mienie obywateli innych krajów poza Polską, mogli mieć obywatelstwo polskie, ale chodzi o to, że byli obywatelami innych krajów, które nastąpiło zarówno utrata ich własności na, w Polsce nastąpiła z powodu nacjonalizacji, jakiegokolwiek typu zresztą, czy z powodu strat wojennych albo zaszłości wojennych, to, to te odszkodowania w stosunku do tych ludzi, obowiązki odszkodowawcze przejmują te kraje, z którymi zawarliśmy umowy. A za to, że one przejmują te odszkodowawcze obowiązki, Polska hurtem wypłaci tym krajom jakieś, te, jakieś pieniądze. Po prostu, no ponieważ nie wiemy do końca, ile tylko, no, wygra, jeden kraj wygra, ale drugi kraj przegra, prawda? Yy, zapłacimy na przykład Stanom Zjednoczonym czterdzieści milionów dolarów, Francji tam sześćdziesiąt osiem milionów dolarów.
I hurtem, tylko mówimy tu o latach, zdajemy sobie sprawę jakich, to to były te miliony dolarów. Mianowicie siła nabywcza dolara od lat sześćdziesiątych, bo akurat w sześćdziesiątym roku było ze Stanami Zjednoczonymi zawarte, czy powiedzmy od lat pięćdziesiątych z innymi krajami, spadła co prawda na świecie powiedzmy piętnaście dwudziestokrotnie siła nabywcza, ale w Polsce, bo mówimy o Pol- to nieruchomości były w Polsce i tą wartość miały w Polsce, tak samo jak prawa rzeczowe i, i różnego rodzaju dotyczące nieruchomości e, i w ogóle wszelkiego rodzaju majątku i własności, to w Polsce y, siła nabywcza dolara spadła znacznie więcej. W zależności, jeżeli chodzi o usługi, bardzo dużo spadła, o, no, około sześćdziesięciokrotnie, to zresztą w zależności od do którego roku liczę, czy do pięćdziesiątego, czy do sześćdziesiątego, czy do siedemdziesiątego. Jeżeli chodzi o, włas- o wartość materialną, to spadła powiedzmy około dwudziestopięciokrotnie, trzydziestokrotnie, to to jest w tych granicach się, się kształtuje. A siła nabywcza dolara w stosunku do pensji, które były ówczesne, no spadła około stukrotnie. Znaczy to, tak jak mówię, naj, najwięcej spadła pensji, naj, w następnej kolejności usługi, a no, naj, najmniej, że tak powiem, dewaluacja nastąpiła w Polsce, jeżeli chodzi o wartości materialne. <clears throat> Więc no, przeciętnie no, dość trudno jest wyliczyć, ile jakby to no, oszacować dokładną tą wielokrotność, no ale powiedzmy, że to jest czterdziesto-pięćdziesięciokrotna różnica w stosunku do, do tych wielkości, czyli powiedzmy, jeżeli Francja dostała sześćdziesiąt kilka milionów dolarów, no to jest około powiedzmy trzech miliardów dolarów na dzisiejszy dzień, jak można by tak powiedzieć. Um, Przy czym i teraz tak, ja może, może przeczytam, żeby już technicznie, no to podam, z którymi krajami to było zawarte i jakie, jakiego rzędu kwoty to dotyczyły. W większości mam wypisane kwoty w, w dolarach, w kilku przypadkach mam w walucie danego kraju. Nie, nie zdążyłem przeliczyć <laughs> albo, albo nie zostało podane. Z Fran- z, wypłacone, tak, to zostało wypłacone wszystko to, to, to co czytam, to to, co Polska hurtem tym krajom wypłaciła po zawarciu tych umów indemnizacyjnych.
Przepraszam, to było wypłacone już?
Z Francją zawarta umowa została w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku. Wypłacone zostało sześćdziesiąt pięć milionów dolarów. No to można powiedzieć największa kwota, dlatego że na najwcześniejszy okres i, i duża kwota. Ze Szwajcarią w tysiąc czterdziestym dziewiątym to jest dwanaście milionów dolarów. Na ówczesny czas, bo to było pięćdziesiąt dwa i dwie dziesiąte miliona franków. Ze Szwecją czterdziesty dziewiąty rok dwadzieścia dwa i sześć dziesiątych miliona dolarów. Z Danią pięćdziesiąty trzeci rok pięć i siedem dziesiątych miliona koron duńskich. Niestety nie wiem, ile to jest w przeliczniku.
Z Norwegią w grudniu pięćdziesiątego piątego roku. I tutaj to jest chyba jedyny moment, dwóch nie mam dokładnych wielkości, ile było płacone. Z U S A w sześćdziesiątym roku, w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym, czterdzieści milionów dolarów, z Belgią i Luksemburgiem w sześćdziesiątym trzecim roku dwanaście milionów dolarów, z Grecją w sześćdziesiątym trzecim i, i z Holandią i z Grecją w sześćdziesiątym trzecim roku, z Austrią w siedemdziesiątym roku siedemdziesiąt jeden i pół miliona szylingów, z Kanadą w siedemdziesiątym pierwszym, niewielka kwota, bo to już dość późno było, milion dwieście dwadzieścia pięć tysięcy dolarów kanadyjskich. Tego typu zostały kwoty wypłacono. I teraz jakby przeczytam, co te umowy zawierały jakby w szczególności, znaczy jakie zapisy. Mianowicie, że prawa i roszczenia obywateli tych państw, o których tu mówię, oraz osób prawnych mających siedzibę w tych państwach przeszły na rzecz Skarbu Państwa Polskiego. Jakby te umowy tylko stwierdzają fakt, bo one przeszły za pomocą ustaw nacjonalizacyjnych albo tam no, tych zaszłości wojennych. I umowy obejmują osoby i oczywiście osoby prawne, które posiadały obywatelstwo innego państwa w chwili przejęcia ich własności przez, przez P R L i były bez przerwy obywatelami do dnia umowy. Polska, czyli w przypadku Stanów Zjednoczonych, dotyczy to ludzi, którzy w chwili przejmowania tej własności, a przejmowanie następowało od czterdziestego piątego roku do sześćdziesiątego roku, jeżeli w danym momencie byli obywatelami, mieli obywatelstwo amerykańskie, to ich to dotyczy po prostu. Polska wypłaci tym państwom, z którymi zawarła umowy, ryczałtowe odszkodowanie oszacowane pobieżnie z uwzględnieniem konsekwencji wojny przez obie strony, a państwa te biorą na siebie wypłatę wszelkich odszkodowań dla wyżej wymienionych obywateli osób prawnych. Rozdzielenie odpowiednich odszkodowań jest wewnętrzną sprawą państwa otrzymującego odszkodowanie, czyli na przykład Stanów Zjednoczonych. Jak, on, o jak Stany Zjednoczone rozdzielą to odszkodowanie dla tych, którzy utracili tu majątki w Polsce, to jest sprawa wewnętrzna Stanów Zjednoczonych i nie dotyczy Polski. Umowy likwidują stan wszystkich zobowiązań odszkodowawczych powstałych przed okresem zawarcia poszczególnych umów indemnizacyjnych. Czyli w przypadku, dlatego wymieniam te Stany Zjednoczone tak w kółko, ponieważ większość tych spraw związanych z odszkodowaniami dotyczy Stanów Zjednoczonych. Otóż w związku z czym, czyli w przypadku Stanów Zjednoczonych umowy te, umowa ta likwiduje stan wszystkich zobowiązań odszkodowawczych powstałych przed tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym rokiem. Czyli to, co, jeżeli państwo zagarnęło czyjąś własność po sześćdziesiątym roku, to tego ta umowa nie dotyczy. To, to państwo polskie ma, no jest zobowiązane do odszkodowania, no po prostu. Ym, czyli y, jeśli ogłoszono jakieś, jakiekolwiek roszczenia pod adresem rządu Polski, na przykład dzisiaj, to zgodnie z zawartymi umowami rząd polski może i powinien powołać się na wykonanie, nawet to jest zapis tam tego typu, może i powinien powołać się na wykonanie z tego tytułu zobowiązania i, i, i roszczenia przekazać do realizacji odpowiedniemu rządowi. Czyli